Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Akwarium Szymona. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie recenzję roślinek z Kauflandu i powiemy sobie coś o nich. Na opakowaniu nie ma napisane, jakie to są rośliny, więc to jest akurat minus, ale mają podobno dziewięć centymetrów, a za jedną sztukę zapłaciłem dwanaście złotych. I nie rozumiem pewnej kwestii, tutaj piszę, bo tutaj będzie bardziej widać, że umiarkowanie podlewać, skoro to są rośliny wodne. No ale dobra, nie wnikajmy w to. I piszę także, że przechowywać je w temperaturze pokojowej. Ale tu już rozpakowałem pierwszą roślinę. Nie wygląda ona aż tak źle. Może będzie rosła. Doniczka nie jest plastikowa, więc tu może być jakiś plus. No ale dobra, zmierzymy sobie, czy faktycznie ma te dziewięć centymetrów. Ma nawet piętnaście. Więc tu jest plus. Kaufland nas nie oszukał. I co? Przechodzimy do drugiej rośliny. Tutaj także nie ma napisane, jaka to jest roślina, ale jeśli wiecie, to napiszcie mi w komentarzu. Też mi jest ciężko powiedzieć, czy są git, czy są do kitu, ponieważ dopiero je kupiłem i tak naprawdę robimy tylko recenzję wyglądu, ceny. To też nie wygląda jak źle. Tutaj kilka liści jest połamanych. Tutaj widzimy, że małe listki już puszczają, więc też jest opcja, że coś z tego będzie. I zmierzymy sobie. I ona także ma piętnaście centymetrów, więc plus tutaj. Wielki plus. I także kosztowała dwanaście złotych. I ostatnią już rośliną jest taka. Także nie ma napisane, jaka to jest roślina, więc jeśli wiecie, to napiszcie. Także umiarkowanie podlewać, czego nie rozumiem.
Nie wygląda to aż tak źle. Myślałem, że będzie gorzej, ale jest naprawdę dobrze wyglądowo. A jak będzie w akwarium rosło, to się dowiemy. Nagram Wam odcinek za jakiś czas, jak je oceniam. I ona ma trzynaście centymetrów, czyli jest o dwa centymetry niższa. No ale przekroczyła próg tych dziewięciu, więc jest dobrze. I co? To by było na tyle. Na razie nie jestem w stanie powiedzieć, czy, czy je polecam, czy nie, ponieważ dopiero je kupiłem. Dam Wam znać za jakiś czas, czy są warte polecenia. I ostatnio. I napiszcie mi, jakie to są rośliny, jeśli wiecie. I przechodzimy teraz do wyników konkursu. Także co? Teraz to, na co wszyscy czekają, czyli wyniki konkursu. Mamy tutaj zapisane dwadzieścia dwie osoby, które biorą udział w konkursie. I chyba nie ma co przedłużać. Zaczynamy losowanie. Uwaga, uwaga, kto wygra konkurs? I będzie to Paletka Lola. Także napisz w komentarzu swojego Instagrama albo napisz do mnie na mojego Instagrama Akwarium Szymona. I co, gratuluję wygranej. I widzimy się w następnym odcinku. Jeśli taki odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie, czy chcecie więcej konkursów, a na pewno chcecie. I co, ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!